Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Probiotyki nie tylko przy antybiotyku. To tytuł artykułu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Autorem tego niezwykle ciekawego artykułu o probiotykach jest pan magister farmacji Tomasz Kołek. Posłuchajcie Państwo, co pan magister pisze o probiotykach. Odbudowa flory jelitowej po kuracji antybiotykiem to tylko jedno z wielu zastosowań probiotyków. Sprawdźmy, kiedy jeszcze okażą się pomocne. Przewód pokarmowy jest skolonizowany przez ogromną ilość przyjaznych mikroorganizmów, wspierających jego pracę poprzez produkcję substancji chroniących jelita. Ten pełen skomplikowanych zależności ekosystem składa się z miliardów drobnoustrojów, nie tylko bakterii, a jego właściwe funkcjonowanie ma ogromny wpływ nie tylko na prawidłowy pasaż jelitowy, ale także na cały organizm. Skład mikrobioty różni się w zależności od odcinka przewodu pokarmowego, jednak zdecydowana większość mikroorganizmów zasiedla jelito grube. Co ciekawe, mikrobiota jelitowa składa się z około 10 razy większej liczby komórek niż cały nasz organizm, a ich łączna waga porównywalna jest z masą naszego mózgu. Prawidłowo funkcjonująca flora jelitowa jest tak istotna, że w ostatnich latach postuluje się, aby wszystkie te niewidoczne gołym okiem drobnoustroje traktować jako nowy narząd. Uszkodzenia mikrobioty jelitowej. Na skład flory jelitowej ma wpływ wiele czynników. Czasem jej zaburzenia objawiają się częstymi biegunkami i innymi problemami trawiennymi. Do uszkodzenia mikrobioty jelitowej dochodzi najczęściej w wyniku antybiotykoterapii, która niszczy również pożyteczne bakterie. Wtedy z pomocą przychodzą dostępne w aptece probiotyki. Mianem probiotyków określa się żywe drobnoustroje, które wywierają pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Oczywiście pod warunkiem, że poda się je w odpowiedniej ilości. Podane doustnie wspierają prawidłowe funkcjonowanie mikrobioty jelitowej. Czy jednak antybiotykoterapia stanowi jedyne wskazanie do podawania probiotyków? Jakie korzyści płyną z ich suplementacji i kiedy warto stosować je profilaktycznie?
Zastosowanie probiotyków. Odbudowa flory bakteryjnej po kuracji antybiotykiem to tylko jedno z wielu zastosowań probiotyków. Udowodniono skuteczność niektórych szczepów probiotycznych w walce z otyłością. Szczepy z rodziny Lactobacillus i Bifidobacterium, np. Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus fermentum, Lactobacillus amylovorus i Bifidobacterium breve, czy w profilaktyce zakażeń okołooperacyjnych Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus casei, Lactobacillus fermentum i Bifidobacterium bifidum. Szczególną grupę stanowią psychobiotyki, które mogą wpływać na nasz nastrój, redukując stres. Probiotyki mogą stanowić istotne wsparcie dla naszego układu odpornościowego. Nie bez powodu mówi się, że odporność zaczyna się od jelit. Probiotyki mają jeszcze jedną bardzo ważną zaletę. Zapobiegają zatruciom pokarmowym i pomagają łagodzić ich objawy. W związku z tym mogą być stosowane również profilaktycznie, zwłaszcza przed wyjazdem w podróż i w jej trakcie. Stosowanie odpowiednio dobranych szczepów zapobiega nadmiernemu namnażaniu się w przewodzie pokarmowym patogenów, chroniąc przed dolegliwościami żołądkowymi, na które jesteśmy szczególnie narażeni w egzotycznych krajach. Profilaktyka biegunki podróżnych. Wybierając się na długo wyczekiwany urlop, zwłaszcza w nieco bardziej egzotyczne strony, warto pomyśleć o odpowiedniej profilaktyce. Jedną z najczęstszych chorób, na którą cierpią podróżujący, i to zarówno małe dzieci, jak i dorośli, jest biegunka podróżnych. W niektórych rejonach świata standardy przyrządzania posiłków mogą odbiegać od tych nam znanych. Łatwiej o bakteryjne zanieczyszczenie pożywienia, woda pitna może być gorszej jakości. Na możliwość zakażenia się drobnoustrojami powodującymi dolegliwości żołądkowo-jelitowe jesteśmy narażeni także podczas czynności higienicznych, np. mycia zębów. Za rozwój objawów takich jak intensywna biegunka, wymioty, bóle brzucha czy gorączka odpowiada zazwyczaj nadmierny rozwój chorobotwórczych szczepów bakterii Escherichia coli, a także gatunków Salmonella czy Shigella. Okazuje się jednak, że stosując probiotyki odpowiednio wcześniej możemy znacznie zmniejszyć ryzyko zachorowania. Jak ograniczyć prawdopodobieństwo wystąpienia biegunki podróżnych?
Pierwsze, jaką florę wybrać? Warto postawić na sprawdzone i dobrze przebadane szczepy bakterii. Skuteczne będą Lactobacillus acidophilus, Bifidobacterium bifidum, Lactobacillus rhamnosus czy Saccharomyces boulardii. Wybierając probiotyk, zwróćmy uwagę, aby miał podaną pełną nazwę użytego szczepu, łącznie z symbolami literowymi i cyframi, a także liczbę kolonii bakteryjnych. Takie preparaty są najlepiej przebadane i skuteczne. Stosując długotrwałą suplementację, warto rozważyć preparat złożony, aby nie doprowadzić do nadmiernego rozrostu konkretnego szczepu bakteryjnego. To również może przyczynić się do zaburzeń składu mikrobioty. Drugie, kiedy zacząć suplementację? Nowo podane szczepy bakteryjne potrzebują czasu, aby na dobre zadomowić się w naszych jelitach. Dlatego, aby suplementacja miała sens, należy rozpocząć ją minimum tydzień przed planowanym wyjazdem i kontynuować przez cały okres podróży. W ten sposób znacznie ograniczamy ryzyko wystąpienia biegunki podróżnych. Trzecie, właściwy sposób przechowywania. Zwróćmy uwagę, czy wybrany przez nas probiotyk nie wymaga przechowywania w lodówce, o co może być trudno w trakcie podróży. Cenne szczepy bakterii mogą jej nie przetrwać i suplementacja będzie nieskuteczna. Czwarte, prawidłowe zażywanie. Probiotyk najlepiej przyjmować wieczorem, ponieważ w nocy perystaltyka jest zwalniana, co zwiększa szansę na lepszą kolonizację. Kapsułkę z dobroczynnymi bakteriami należy popijać wodą lub napojami mlecznymi, pamiętając, że nie mogą być gorące. W przypadku małych dzieci lub kiedy nie ma możliwości połknięcia kapsułki, można jej zawartość wysypać bezpośrednio na język. Warte rozważenia są preparaty w saszetkach lub kroplach. Jeszcze pan magister farmacji Tomasz Kołek podaje kilka definicji, kilku terminów, które muszę przyznać, że ja jako lekarz z wieloletnim doświadczeniem, dla mnie te terminy są zupełnie nowe. Prebiotyk, synbiotyk, postbiotyk.
Poza probiotykami możemy spotkać się jeszcze z prebiotykami, symbiotykami oraz postbiotykami. Prebiotyk nie zawiera żywych bakterii, ale składniki nieulegające trawieniu, stanowiące pożywkę dla pożytecznych bakterii bytujących w jelicie grubym, co gwarantuje ich wzrost i aktywność. Są to substancje pochodzenia roślinnego, różne rodzaje błonnika czy inulina. Synbiotyk to połączenie prebiotyku z probiotykiem i stanowi uzupełnienie flory jelitowej, jednocześnie dostarcza pożywki niezbędnej do jej rozwoju. I w końcu postbiotykami nazywamy pożyteczne substancje produkowane przez dobrą florę bakteryjną. Do postbiotyków należy na przykład szeroko wykorzystywany w lecznictwie kwas masłowy, działający regeneracyjnie na błonę śluzową jelit oraz stymulujący wzrost prawidłowej flory. Kwas masłowy wykorzystuje się na przykład w zespole jelita drażliwego. Bardzo częstej dolegliwości u pacjentów, to przyznaję jako lekarz rodzinny. Bardzo dziękuję, panie magistrze. Pan magister farmacji Tomasz Kołek napisał fantastyczny artykuł, który zwiększa poziom świadomości nas, wszystkich, którzy w naszych jelitach, zwłaszcza w jelicie grubym, mamy tą mikrobiotę jelitową, która ma takie ważne znaczenie. W ostatnich latach wzrasta ilość badań na temat właśnie tych dobroczynnych bakterii, które są w naszych jelitach, ale również na temat tych złych bakterii. Ostatnio w Läkartidningen, w szwedzkiej gazecie lekarskiej, czytałem artykuł na temat doktoratu szwedzkiej pani doktor, która w swoich pracach badawczych wykazała, że szczególny rodzaj bakterii może być czynnikiem ryzyka w rozwoju raka jelita grubego. O takich patologicznych bakteriach jak Salmonella, Shigella, Campylobacter czy Yersinia, które wywołują biegunki, to jest oczywiście częste zjawisko i wszyscy na pewno o tym słyszeli.
A więc ta równowaga wśród mikroorganizmów, które zasiedlają nasze jelita, jest bardzo istotna. Ja muszę przyznać, że te informacje, które pan magister farmacji Tomasz Kołek podał w swoim artykule na temat zastosowaniu probiotyków w różnych sytuacjach, biorę sobie do mojego umysłu lekarskiego i polecam Państwu również stosowanie probiotyków, bo rzeczywiście coraz więcej prac naukowych potwierdza dobroczynne działanie tych bakterii, które są korzystne, których działanie jest korzystne na funkcjonowanie organizmu człowieka. Abyśmy zdrowi byli, czasami trzeba zdrowiu pomóc i stosować na przykład probiotyki. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.